Cześć, witajcie na kanale Strefy Typów. Dla nowych graczy Betclic mamy nową promocję. Wystarczy założyć konto w tym polskim legalnym serwisie i przy rejestracji podać kod promocyjny STREFA. A potem zagrać jakikolwiek kupon maksymalnie za dwieście dwadzieścia osiem złotych. Jeżeli ten nie wejdzie, wraca do Was dwieście złotych, które od razu możecie wypłacić bez żadnego obracania. dwieście dwadzieścia osiem złotych to oczywiście maksymalna stawka w tej promocji. Każdy nowy gracz może zagrać pierwszy kupon za mniejszą stawkę. No i standardowo konkurs o pięćdziesiąt złotych. Wystarczy zostawić łapę w górę pod tym filmem, subskrybować kanał i wytypować wynik meczu oraz minutę pierwszej bramki tego właśnie spotkania. Typujemy do godziny rozpoczęcia meczu, koniecznie dopisujcie swój login gracza. Komentarze bez loginu dodawane lub edytowane po tej godzinie odpadają z konkursu. A zatem przejdźmy do typów, miłego oglądania. Bolonia Atalanta. Uważamy, że ten mecz wygra Atalanta. Jest to spotkanie trzydziestej kolejki Serie A. Bolonia zajmuje dwunaste miejsce w tabeli. Ma piętnaście punktów straty do miejsc pucharowych i jedenaście przewagi nad strefą spadkową. Ostatnie trzy mecze Bolonii to dwa remisy i porażka. Z kolei Atalanta zajmuje siódme miejsce w tabeli. Ma tyle samo punktów ile szósta Roma, miejsce dające start w kwalifikacji Ligi Konferencji Europy. I traci punkt do piątego Lazio, start w fazie grupowej Ligi Europy. Liczymy zatem, że gracze z Bergamo wyjdą na boisko zmotywowani, by wygrać ten mecz. Zwycięstwo może awansować ich na piąte miejsce w tabeli. Ponadto do meczu podchodzą zmotywowani wygraną w Lidze Europy z Bayerem Leverkusen. Uważamy zatem, że Atalanta od początku meczu narzuci swoje tempo gry, raz po raz będzie tworzyć okazje podbramkowe i strzeleckie, które zamieni na bramki i wygraną w meczu. Real Madryt Barcelona. Uważamy, że Real Madryt nie przegra tego spotkania i padną w nim co najmniej dwa gole. Jest to mecz dwudziestej dziewiątej kolejki La Liga. Królewscy są liderem tabeli, mają dziesięć punktów przewagi nad wiceliderem. Ostatnie pięć spotkań wygrali. W trzech poprzednich meczach Real strzelał przynajmniej trzy gole w meczu. Z kolei Barcelona zajmuje trzecie miejsce w tabeli. Ma dwa punkty przewagi nad piątym Betisem i traci pięć punktów do wicelidera. Wygrała cztery z pięciu ostatnich spotkań. W dwóch ostatnich meczach strzeliła łącznie sześć goli. Uważamy, że Madrytczycy będą chcieli wygrać ten prestiżowy mecz. Pokonają przede wszystkim odwiecznego rywala przed swoją publicznością. Ponadto wygrana umocni zespół na pozycji lidera i przedłuży serię zwycięstw. Uważamy zatem, że gracze królewskich będą tworzyć sobie akcje podbramkowe i strzeleckie, które zamienią na gole i wygraną w meczu, bądź ostatecznie remis. Biorąc pod uwagę formę strzelecką obu zespołów, liczymy, że zarówno królewscy, jak i Katalończycy zdołają strzelić co najmniej dwa gole. Tak oto prezentuje się nasz kupon. Tyle na dziś, dzięki za uwagę. Pamiętajcie o naszej nowej promocji, kod STREFA. Wpadajcie na Fejsa, na naszą grupę, subskrybujcie kanał, jeśli chcecie być na bieżąco, a my widzimy się wkrótce. Do zobaczenia.